Cześć, witam Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji najnowszego wideorejestratora samochodowego marki Xblitz. Jest to model Dual View, model, który pojawił się na rynku dopiero kilka dni temu, więc tak naprawdę jest to chyba pierwsza recenzja tego urządzenia. Dlatego też tym bardziej zapraszam Was do oglądania, ponieważ kamera zapowiada się naprawdę bardzo interesująco. Na początek oczywiście zrobimy sobie jak zwykle szybki unboxing, zapoznamy się z zawartością tego zestawu. Następnie pokażę Wam specyfikację techniczną tej kamery. Oczywiście sprawdzimy sobie wszystkie funkcje, w jakie ona została wyposażona. No i na koniec oczywiście pokażę Wam kilka materiałów wideo zarejestrowanych za pomocą tej kamery, zarówno w warunkach dziennych, jak i nocnych, tak żebyście mogli ocenić sobie tutaj sami jakość nagrań rejestrowanych za pomocą tego wideorejestratora. Tak więc zaczynajmy. Ok, i tak wygląda zestaw po wypakowaniu, czyli co znajdziemy wewnątrz tego opakowania. Przede wszystkim nasz wideorejestrator. No i zobaczmy, urządzenie oczywiście wykonane tutaj w całości z tworzywa sztucznego. Natomiast to, co chyba w nim najważniejsze, to fakt, że została ta kamera wyposażona w dwa obiektywy. Obiektyw przedni do nagrywania tego, co dzieje się na drodze przed samochodem, oraz obiektyw tylny, pozwalający nam rejestrować wnętrze samochodu. Dodatkowo obok tego obiektywu mamy tutaj diody doświetlające, które pozwalają nagrywać materiał w nocy, w zupełnych ciemnościach. Kamera wyposażona została też oczywiście w wyświetlacz, przyciski sterujące. Te wszystkie funkcje będziemy sobie już za chwilę sprawdzać. Mamy też głośnik, wejście na karty micro S D. No i tutaj miejsce na uchwyt. Z tyłu jeszcze jest mikrofon. I teraz zobaczcie, jeżeli chodzi o tą kamerę rejestrującą wnętrze samochodu, to możemy tutaj regulować jej położenie góra, dół. No i tak naprawdę tylko w tej płaszczyźnie mamy tą możliwość regulacji. Na lewej krawędzi mamy jeszcze przycisk reset oraz wejście zasilania. Jest to to mini U S B, czyli to nieco większe. W zestawie jeszcze oczywiście jest uchwyt do zamontowania tego wideorejestratora na szybie samochodu i montaż jest na zasadzie tutaj przyklejenia tej taśmy trzy M do szyby samochodowej. Sam sposób montażu kamery w uchwycie, po prostu wsuwamy kamerę w uchwyt, przyklejamy to wszystko do szyby. Tutaj mamy jeszcze możliwość oczywiście regulacji kąta położenia tej kamery, blokowane na tutaj śrubę z takim pokrętłem. Jeżeli chodzi o kąt montażu, to zauważcie, na w każdej szybie bez problemu tą kamerę zamontujemy.
ponieważ zobaczcie, nawet na pionowej szybie bez problemu jesteśmy w stanie ten wideorejestrator sobie zamontować, więc to jest, myślę, też duży atut. Jeżeli chodzi o pozostałe akcesoria, no to oczywiście tutaj zasilacz, zasilacz jak widzicie dwanaście dwadzieścia cztery wolty, czyli możemy stosować go w każdej instalacji samochodowej. No i na wyjściu mamy pięć woltów półtora ampera. Tutaj też jak widzicie to szersze U S B, czyli to U S B mini. No i w zestawie jeszcze jest adapter do zgrywania materiałów z karty microSD, jeżeli byście takiego nie mieli, oraz instrukcje obsługi w kilku językach. I jest też oczywiście język polski. Tak więc to jest cała zawartość zestawu. Teraz sobie może na chwilkę przejdźmy na stronę producenta i pokażę Wam najważniejsze cechy i specyfikację techniczną tej kamery, a później sobie już wrócimy do omówienia wszystkich funkcji i ustawień, w jakie ta kamera została wyposażona. Ok, jak widzicie, jesteśmy teraz na stronie marki Xblitz i zauważcie, że kamera Dual View należy już do segmentu kamer premium w ofercie tego producenta, czyli mamy tutaj do czynienia z znacznie lepszym urządzeniem. No i ta kamera została wyceniona na trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, jeżeli byście tutaj szukali, dostępna na przykład w sklepach R T V, Euro, A G D. Teraz jeżeli chodzi o takie najważniejsze cechy tej kamery, to przede wszystkim kamera została wyposażona już w system A D A S. System A D A S, który ostrzega nas po pierwsze przed tutaj kolizją frontalną, czyli tutaj zderzeniem czołowym, oraz przed tutaj niezamierzoną zmianą pasa ruchu, więc myślę, że to jest bardzo ważne, ponieważ to wpływa oczywiście na poprawę naszego bezpieczeństwa. Następnie przechodzimy do drugiej najważniejszej tej funkcji tej kamery, czyli właśnie wyposażenia tej kamery w kamerę wewnętrzną. Dzięki czemu możemy rejestrować obraz przed samochodem, jak tutaj widzicie, ale równocześnie też obraz w kabinie samochodu. Jest to świetne rozwiązanie na przykład dla taksówkarzy, dla kierowców zajmujących się przewozem osób i tak dalej, ponieważ właśnie mają możliwość też równoczesnego zapisu tego, co dzieje się w kabinie samochodu, więc to jest też, myślę, duży atut tej kamery. Jeżeli chodzi o jakieś tutaj pozostałe funkcje, to ta kamera wewnętrzna wyposażona jest, jak widzicie, w cztery diody na podczerwień, dzięki czemu ma możliwość nagrywania materiału wideo w zupełnych ciemnościach. Szeroki zakres tonalny. Mamy w tej kamerze zastosowaną technologię H D R, która znacznie poprawia nam jakość nagrań. Tutaj ten zakres jasności jest porównywalny do zakresu jasności widzianej przez człowieka. Tak więc no myślę, że jakość tych nagrań powinna być na naprawdę niezłym poziomie. Następnie oczywiście nagrywanie w pętli, czyli najstarsze nagrania będą nadpisywane. Tak więc nigdy nie zabraknie nam miejsca na naszej karcie S D.
Następnie mamy też tutaj, jak widzicie, detekcję ruchu, czyli jeżeli samochód stoi na parkingu i jakiś będzie ruch wokół samochodu przed obiektywem kamery, to automatycznie ta kamera się nam uruchomi i rozpocznie też nagrywanie takiej sytuacji. Oczywiście kamera wyposażona też w G-sensor, dzięki czemu nagrania podczas kolizji, jakichś niebezpiecznych sytuacji, hamowania i tak dalej będą zabezpieczone w osobnym katalogu i one nie będą nadpisywane, więc to jest też ważna informacja. Teraz jeżeli chodzi o kąt widzenia tej kamery, to jest sto czterdzieści stopni, więc tutaj myślę, że jest całkiem nieźle. No i mamy też tryb parkingowy, czyli jeżeli G-sensor wykryje jakieś poruszenie samochodu, uderzenie w samochód, to również uruchomi nagrywanie materiału wideo. I to jest tak naprawdę wszystko, co chciałem Wam pokazać na temat specyfikacji i funkcji tego wideorejestratora. Teraz sobie już przejdźmy do samego urządzenia. Ok, to teraz sobie przejdźmy do funkcji i działania tego wideorejestratora. Jak widzicie, ja już sobie tutaj wszystkie folie ochronne poodklejałem. Mam też już zamontowaną tutaj kartę micro S D. No i teraz zasymulujemy sobie tutaj przekręcenie kluczyka w stacyjce podczas podania tutaj zasilania, w moim przypadku z powerbanka. I teraz zobaczcie, w ciągu tutaj, nie wiem, sekundy, półtorej sekundy urządzenie nam się uruchomiło i rozpoczęło się nagrywanie. Wyłączymy teraz nagrywanie i zobaczcie, na głównym ekranie mamy tutaj obraz z głównej kamery, tej frontowej. To jest na pierwszym planie. Następnie w tym mniejszym oknie tutaj widzimy obraz z tej kamerki wewnętrznej. Natomiast oczywiście możemy zmienić tryb i wówczas główny ekran będzie nam wyświetlał obraz z kamery wewnętrznej, natomiast na małym podglądzie będziemy mieć obraz z kamery frontowej. Możemy też ustawić, że na całym ekranie będzie wyświetlany obraz tylko z kamery frontowej, tak jak w tym momencie to widzicie, lub możemy wybrać tylko obraz z tej kamerki wewnętrznej, który będzie również na pełnym ekranie. Czyli jak widzicie, cztery możliwości, jeżeli chodzi o ustawienia tej kamery. Ok, teraz jeżeli chodzi o tutaj jakieś robienie zdjęć za pomocą tej kamery, to przycisk tutaj strzałki w prawo wywołuje nam migawkę aparatu i w tym momencie mamy takie zdjęcie już zapisane. Następnie co możemy sobie tutaj zobaczyć? Przede wszystkim menu i ustawienia tego wideorejestratora. No i teraz omówmy sobie pokrótce te poszczególne funkcje, w jakie ten wideorejestrator został wyposażony. I teraz jak widzicie, pierwsza opcja, czas pętli. Maksymalnie możemy ustawić długość nagrań na pięć minut, minimalnie jest to jedna minuta. Następna funkcja, rozdzielczość, i tutaj do wyboru jest Full H D tysiąc osiemdziesiąt p lub też H D Ready siedemset dwadzieścia p.
Tryb W D R możemy włączyć, wyłączyć, następnie dźwięki menu, dźwięki nagrywania, czy nagrywać dźwiękiem, czy też bez, ustawienia daty i godziny, ustawienia języka samego wideorejestratora. Domyślnie przychodzi on już tutaj w języku polskim ustawiony. Następnie częstotliwość możemy wybierać pięćdziesiąt lub też sześćdziesiąt herców. Wygaszacz ekranu, czy ma być włączony, czy też wyłączony. Diody I R, czyli te diody podświetlające w nocy. I możemy tutaj ustawić tryb automatyczny, tak jak teraz, lub też ręcznie włączyć lub też wyłączyć te diody. Następnie zarządzanie G-sensorem, jego czułością, domyślnie ustawiona niska, natomiast oczywiście możemy sobie też ustawić ją na poziom średni lub też wysoki, lub w ogóle wyłączyć G-sensor, jeżeli nie chcemy z tego korzystać. Tryb parkingowy i tutaj też możemy ustawić właśnie tą czułość wysoką, średnią lub też niską. To oczywiście jeżeli chodzi o G-sensor, jakieś wstrząsy, poruszenia naszego samochodu. Następnie mamy detekcję ruchu przed tutaj obiektywem kamery, czyli przed naszym samochodem i możemy sobie tą funkcję włączyć. Jeżeli ktoś będzie przechodził przed samochodem w bliskiej odległości, to również kamera nam się uruchomi i takie nagranie nam zapisze. Oczywiście pod warunkiem, że będziemy mieć stałe zasilanie dla takiej kamery. Ustawienia domyślne, formatowanie karty S D. No i teraz te dwa tryby, L D W S, czyli tutaj wykrywanie zmiany pasa ruchu i F C W S, czyli ten czujnik przeciwko zderzeniom czołowym, więc możemy tę funkcję sobie tutaj w tym miejscu włączyć. No i mamy tutaj też kalibrację tego czujnika L D W S, czyli tego czujnika odnośnie zmiany pasa ruchu. Musimy tutaj przejść całą taką procedurę, jeżeli to będzie zamontowane oczywiście w samochodzie. Ustalamy sobie tutaj te wszystkie kąty, priorytety, przechodzimy całą tę procedurę. No i oczywiście po zakończeniu tej konfiguracji będziemy już mogli z tego systemu korzystać. Co dalej? Pozostaje nam jeszcze tutaj regulacja ekspozycji. Możemy oczywiście ją zwiększać lub też zmniejszać. Znacznik czasu, czy ma być na filmie, czy też nie. I możemy sprawdzić sobie jeszcze wersję oprogramowania tego wideorejestratora. I tak naprawdę, jak widzicie, to są wszystkie funkcje i ustawienia, w jakie ta kamera, ten wideorejestrator zostały wyposażone. Więc możemy sobie już przejść do zamontowania kamery w samochodzie. Teraz zobaczcie, włączyliśmy ten tryb wykrywania ruchu przed obiektywem kamery i zobaczcie, jeżeli tylko tutaj jakiś ruch zostanie wykryty, automatycznie rozpoczyna się nagrywanie. Również jeżeli byśmy teraz chcieli skorzystać z naszego G-sensora, czyli jakiś tutaj byłoby wstrząs, no to też widzicie, automatycznie nam się to nagrywanie uruchamia. Tyle odnośnie funkcji, w jakie ta kamera została wyposażona. Teraz może zapoznajmy się z kilkoma przykładowymi nagraniami zarejestrowanymi z wykorzystaniem wideorejestratora Xblitz Dual View.
Ok, myślę, że na dzisiaj to będzie tyle, jeżeli chodzi o tą recenzję wideorejestratora Xblitz Dual View. Mieliście okazję zapoznać się z budową i wykonaniem tego urządzenia. Pokazałem Wam też wszystkie jego funkcje oraz też mogliście zobaczyć materiały z przejazdów zarejestrowanych za pomocą tego wideorejestratora zarówno w warunkach dziennych oraz w warunkach nocnych. Ocenę tych nagrań jak zwykle pozostawiam już Wam, natomiast według mnie zarówno w warunkach dziennych, jak też nocnych wideorejestrator Xblitz Dual View spisał się bardzo dobrze i muszę Wam powiedzieć, że jest to chyba jeden z najciekawszych wideorejestratorów, jakie do mnie trafiły w ostatnim czasie. Wideorejestrator Xblitz Dual View świetnie też sobie radzi, jak widzieliście, jeżeli chodzi o nagrywanie materiałów z kabiny samochodu i to nie tylko w warunkach dziennych, ale też w nocy, kiedy panuje tutaj w kabinie zupełna ciemność. To jak mieliście okazję zobaczyć, te nagrania były bardzo czytelne i nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale właśnie dzięki tej kamerze wewnętrznej możemy poprzez boczne szyby obserwować i rejestrować też to, co dzieje się po bokach samochodu, co może być bardzo istotne na przykład w przypadku jakiegoś uderzenia bocznego, jakiejś tutaj kolizji, gdzie tutaj kamera frontowa nie jest w stanie takiej kolizji zarejestrować. I tutaj właśnie takie nagrania z kamery wewnętrznej mogą być również bardzo pomocne. Tak więc jak widzicie, wideorejestrator o bardzo dużych możliwościach i myślę, że sprawdzi się w każdej sytuacji. Z mojej strony na dziś to będzie już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, to jak zwykle proszę Was o łapkę w górę oraz o subskrypcję kanału. Ja się z Wami już dzisiaj żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach na kanale Smart-Test. Cześć!